Dzień dobry, siemanko, witam z słonecznego Bali. Wyszedłem tutaj na molo przy moim resorcie. I co? No i będę udawał się zwiedzać. Wczoraj cały dzień praktycznie w podróży. Natomiast no dzisiaj jest ładna pogoda. Jadę zwiedzać. W planie mam obejrzenie dwóch pałacy na wodzie, a później się zobaczy. Do tego w tym celu wynająłem sobie skuter. E, skuter kosztuje tutaj sto pięćdziesiąt tysięcy rupii za dzień. E, w przypadku N-Maxa, tak, czyli takiego troszkę większego skutera, który ma A B S. No i to jest to, co bardzo lubię w zwiedzaniu samemu, bo jadę sobie na jakiś punkt, tak jak teraz na ten pałac na wodzie, a tu po drodze, proszę, coś takiego się, się wydarzyło, tak. Wchodzimy do ogrodów, takie piękne tutaj kwiatuszki. No ślicznie tu jest, nie ma to tamto, ale też masa turystów i <laughs> to masa turystów z Rosji. Także no, język rosyjski tutaj słychać niczym normalnie na Phuket, więc no trzeba, trzeba się do tego przyzwyczaić. No. Spaceruję cały czas sobie po tym parku i tak, kurczę, widzę, jest tak bardzo skomercjalizowane to. Chyba bym nawet powiedział, że momentami mam wrażenie, że Bali jest bardziej skomercjalizowane niż, niż Phuket. I tak oto taki widok mi się ukazał. <laughs> Jadę po prostu na kolejną atrakcję. Tam gdzieś w tle jakaś kaczka, ale ta góra robi robotę. Chodzę do następnego wodnego pałacu. Tu jakiś pan z wężem. <laughs> Jakkolwiek dziwnie to nie brzmi. O, mówią, że low season, a tu kurczę ludzie jak mrówków. Albo i więcej. Robią sobie foteczki. Chodzę sobie tak po tym stawie w okolicy, robię zdjęcia już dobre pół godziny, no. Miejsce typowo instagramowe. O, tu widzi, tu możemy zobaczyć właśnie, pan tu robi fotkę parze.
Thank you. Okej, dobra, lecę dalej. pięćdziesiąt tysięcy rupii, no to nie jest majątek. Strasznie, trzy dolary. No, trzy dolary jakieś. Tyle to kosztuje, żeby sobie porobić instagramerskie fotki. O, proszę. Głupio wyszło. <laughs> Wyszedłem na... Miałem przyjechać na zachód słońca tutaj sobie, a okazało się, że na Bali jest inna strefa czasowa niż w Dżakarcie i jakby to powiedzieć, to spóźniłem się jakąś godzinę. Tak? Dziś wyruszam na przygodę głęboko pod powierzchnię wody, gdzie spotkam jedne z najbardziej fascynujących stworzeń na Ziemi. Gdy nurkuję głębiej w jaskini rekinów, pierwsze z nich pojawi- zaczynają się pojawiać, jakby zapraszając mnie do środka. Wpływam do niej. Jest mocno ciemno, ale to nic nie szkodzi, bo mam latarkę. Gdy zaczynam wypływać z jaskini, widzę, że rekin jakby czeka na mnie przed wejściem. Kawałek dalej podpływamy do szczeliny, gdzie kryje się kilka okazów tych przepięknych zwierząt. Te majestatyczne drapieżniki są istotną częścią delikatnego ekosystemu, który dziś badam. Ale nie tylko rekiny sprawiają, że to nurkowanie jest wyjątkowe. Otacza mnie również tętniąca życiem i różnorodna rafa koralowa, stanowiąca dom dla niezliczonych gatunków ryb i życia morskiego. To prawdziwe świadectwo piękna i odporności natury. I właśnie wtedy, gdy myślałem, że nurkowanie nie może już być lepsze, mam szczęście spotkać przyjaznego żółwia morskiego. Te łagodne stworzenia są symbolem mądrości i długowieczności, a dzielenie ich przestrzeni było dla mnie zaszczytem. Tak więc mamy to, niezapomniane nurkowanie w jaskini rekinów na Bali. To przypomnienie o pięknie i różnorodności, która leży pod powierzchnią naszej planety. Miejscowość Ubud słynie z tego, że jest tutaj duży market z lokalnymi, z lokalnymi rzeczami. Się dzisiaj na niego wybrałem. No droga była dość, że tak powiem, nie za prosta, bo jeszcze też nie kupiłem sobie trzymaka do telefonu, ale to spróbuję ogarnąć jak najszybciej. No a, a teraz właśnie zmierzam na ten market, już on się zaczyna jakby tutaj. O, kupa, kupa obcokrajowców, kupa turystów. O proszę, a tu pani z owocami na głowie. Doszedłem na, na ten market. Kawałek mi się zeszło. Miało być dużo ręcznej roboty, a tu widzę, że chińszczyzny sporo. O, market. Będzie trzeba wrócić. Hello.
Ale też jest i sporo ręcznej roboty, tak jak internety mówiły. Ale ten market to nie jest taki za duży. Tu, tu. A nie, jeszcze tam jest wejście. O, jedziemy. Magnesy. Biżuteria. Aha, ale tu i tak się kończy. No to tak czy inaczej jest skromny. Na Bali jak na Phuket masaż kwitnie. O, to są masażystki chętne zrobić masaż. W tej okolicy tego marketu. I tak myślę sobie, że trochę przereklamowany. Ale i tak warto było tu przyjechać.
A tu jakiś pochód ni stąd, ni zowąd się wziął. Nie wiem, o co chodzi, no ale idą sobie po drogą główną, bo te drogi dosyć tak są skromne, a, a tu proszę, jeszcze idzie, idzie pokaz. Dobra, jadę dalej.
Jestem dziś na Manta Point, jednym z najsłynniejszych miejsc nurkowych na Bali. Gdy schodzę do wody, dostrzegam już cienie wspaniałych stworzeń, które przybyliśmy zobaczyć. Czy wiesz, że Bali jest jednym z niewielu miejsc na świecie, gdzie można zobaczyć oba rodzaje mant, manty rafowe i olbrzymie manty oceaniczne? Oraz że płaszczki mogą dorastać do siedmiu metrów wielkości i ważyć ponad dwie tony? To niesamowite stworzenia. A mówiąc o niesamowitych obserwacjach, muszę dać specjalne podziękowanie dla mojego przewodnika nurkowego Piotra. Dzięki jego bystremu spojrzeniu i znajomości terenu był w stanie zabrać nas w ustronne miejsce z dala od innych nurków, gdzie mieliśmy niesamowite doświadczenie z mantami. Mogliśmy zbliżyć się do tych łagodnych olbrzymów i obserwować z podziwem, jak z gracją suną po wodzie. A dzięki starannemu planowaniu Piotra udało nam się zrobić kilka naprawdę niesamowitych zdjęć bez nikogo innego w kadrze. Gdy wracam z powrotem na powierzchnię, moje serce bije jeszcze mocniej z podniecenia. Właśnie miałem doświadczenia, którego nigdy nie zapomnę, a wszystko to zawdzięczam mojemu przewodnikowi nurkowemu i niesamowitym mantom z Bali.
Następnym miejscem nurkowym jest Crystal Bay i stanowi ona zdecydowany kontrast z otwartą wodą Manta Point. Tutaj przywitała mnie tętniąca życiem Rafa. To było jak pływanie w kalejdoskopie kolorów ze szkołami ryb, które wlatywały i wylatywały z koralowców. A potem, jakby Rafa chciała się popisać jeszcze bardziej, zauważyliśmy nie jednego, ale dwa żółwie morskie. Czy wiedziałeś, że żółwie morskie istnieją od ponad stu milionów lat? To jedne z najstarszych stworzeń na naszej planecie. A zobaczenie ich na wolności to naprawdę wyjątkowe doświadczenie. Patrzyłem, jak żółwie z gracją płyną przez wodę, ich starożytne ciała są świadectwem odporności i piękna oceanu. Z Piotrem u boku czułem się bezpieczny i pewny, że możemy podziwiać te niesamowite widoki bez naruszania delikatnego ekosystemu. Wiesz, że żółwie morskie potrafią wstrzymać oddech na siedem godzin podczas snu? Są, są one również znane z niesamowitych zdolności nawigacyjnych, wykorzystując pola magnetyczne Ziemi, aby znaleźć drogę. Kiedy kończę nurkowanie, czuję ogromną wdzięczność za niesamowite doświadczenia, które właśnie przeżyłem. Od majestatycznych płaszczek w Manta Point po tętniącą życiem rafę i żółwie morskie w Crystal Bay. Byłem świadkiem niesamowitego piękna oceanu z pierwszej ręki.